Witam Was, kochani, serdecznie ponownie. Teraz zrobimy sobie pyszną kiełbasę według takiego starodawnego przepisu z dobrej książki, jeszcze dobrej książki. Rozumiecie, tam w tej książce jest napisane na 10 kg towaru, czyli produktu, dajemy tak. Dajemy 5 kg łopatki, przynajmniej ja tak daję, nie? 5 kg łopatki, daję 3 kg tłuszczu stałego, ja daję podgardla, bo lubię smak podgardla, lubię, to fajnie się rozkłada w tej kiełbasie, rozumiecie? I daje się, co się daje, i 2 kg wołowego. Wołowe, jakie tam Wam się uda zdobyć, nieraz jest trudno, to nie jest najtańsze mięso. U nas tutaj kosztuje około 50 zł za kilo, a nawet i więcej, ale warto je do kiełbasy dodać. Jak widzicie, pierwszego dnia, dzisiaj mamy środę, 10, przepraszam, 8 października, jest wieczór, piękny wieczór. Ja zajmuję się tym gotowaniem pasjonacko, więc, że tak powiem, jestem po pracy w innej branży. Wszystko kroimy na taką kostkę, nie za drobną, na taką średnią, nie? I sobie to zasolimy, to mięsko nasze. Wszystko sobie zasolimy, bo trzeba to zasolić, żeby to miało ręce i nogi, nie? Ta sól, tak się mówi, że to jest śmierć jakaś biała, no nie? Ale to tak nie jest do końca ta sól. Ta sól nam rozkłada białko, ta sól nam konserwuje tą żywność. Ta sól pozwala, żeby to było bezpieczne. Rozumiecie, żeby to nam tam nic nie zaszkodziło, żebyśmy się pocieszyli tym smakiem, tudzież następnym gotowaniem. No, także pracy trochę przy tym wszystkim jest, no nie? No ale wiecie, no, jak to mówią, nie ma nic dobrego za darmo. Trzeba popracować. Wybierajcie sobie mięso takie, żeby to nie było takie rozlazłe. Tu widać, że jest świeże, jest czerwoniutkie, ładne, nie jest białe. Jak coś jest białe, takie siwe, to znaczy się, że już na pewno w tym siedzi bakteria, więc tego nie bierzcie.
Rozumiecie? A trzeba się uczyć. Wbrew pozorom powiem Wam szczerze, że dobrą kiełbasę zrobić wcale nie jest prosto. To tak się tylko mówi, że to jest prosto, ale polecam Wam spróbować sobie to wszystko ogarnąć tak po kolei. To zobaczycie, że to wcale nie jest takie proste. Dużo jest myków przy wędzeniu, dużo jest myków podczas peklowania, podczas potem masowania tego. Wszystko ma znaczenie. Powiem Wam wszystko. Wszystko w tej kiełbasie ma jakieś znaczenie i ja tam też się kiedyś głupot naczytałem w tym internecie, że to mądrych i ekspertów to jest 1500, 100, 900. Tylko powiedzcie mi, skąd oni mogą widzieć, jakie ja mięso mam, skąd oni mogą wiedzieć, co ja lubię, skąd oni mogą wiedzieć, jako ja se zbudowałem wędzarnię. Potem wam ją pokażę. Kroję przy was, bo lubię gadać, to sobie pogadam, nie? A powiem wam jeszcze jedno, dlaczego ten kanał w ogóle powstał. Wiecie co, za inspiracją do zrobienia czegoś normalnego w tym internecie było, rozumiecie, spotkanie z taką panią, która od wielu lat całe życie praktycznie spędziła w młynie, no nie? Nie dała się nabrać na jakieś tanie rozwiązania, tanie rzeczy. Robi przewspaniałą mąkę. Robi tą mąkę, można sobie kupić. Rozumiecie? Wspaniały chleb z tego wychodzi. Któregoś dnia też wam pokażę, jak się robi ekstra chleb z trzech mąk, z pszennej, z żytniej i z orkiszowej. I rozumiecie, będzie dobrze. I wiecie co, to mnie trochę zainspirowało, no nie? Taki, nie wiem, może trochę żal z tego, że już wielu rzeczy nie ma dzisiaj, nie? Że idziemy do tego sklepu i kupujemy, no bo gdzie kupywać? Nie, jak nic nie ma, czasy się zmieniły. Wszystko poszło w jakimś tam kierunku. Nie będziemy tutaj absolutnie z tym walczyć. Trzeba korzystać z tego wszystkiego w jakiś mądry sposób, rozsądny. Tak żebyśmy się nie dali tutaj ani otruć, ale też i nie dali się zwariować. Bo można i w jedną stronę pójść, i w drugą. Mi się nie chce codziennie wstawać i narzekać i marudzić, nie? Lepiej coś zrobić, coś pokazać ludziom, coś zrobić razem. Jakby ja jestem zdania, że jak ludzie rozmawiają, to zawsze się dogadają. I o to w tym wszystkim biega, nie?
I o to w tym wszystkim biega, żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy się jakoś dogadywali, nie słuchali głupot, nie robili jakiegoś bezsensownego lansu. Teraz idzie łopatka. Łopatkę tak samo kroję, no nie? Bo ja wiecie co, ja wszystko mielę potem na jednym sitku. Zobaczycie, jak to fajnie wychodzi. A sami sobie spróbujecie, to zobaczycie, czy tak wam pasuje, czy nie. Łopatka daje taki klej, no nie? Nieraz jak mi się nie chce dawać wołowego, nieraz go nie ma, nieraz jest byle jakiej jakości, nieraz po prostu mnie na nie nie stać. To daje golonkowe, no nie? Takie nieraz można kupić kawałki wyrzynane z golonki wieprzowej i one też dają fajny klej, rozumiecie? A dlaczego daje się wołowe? Wołowe, wiecie co, lubię w kiełbasie wołowe, bo od dzieciaka pamiętam, że to wołowe było jednak dawane. Ono daje tak, raz, że inną trochę konsystencję, daje tego kleju też, ale takiego innego. I przede wszystkim daje kolor podczas wędzenia, nie? To jest inna kiełbasa. Powiem wam, bez wołowego na samym wieprzowym ona wyjdzie wam jasna. Teraz tak, jeszcze co jest ważne. Ważne jest to, że tego wołowego dzisiaj nie ma. Nie, jest środa, ja będę kiełbasę robił, wędził dopiero w niedzielę. I wołowe kręcę już przy kręceniu. Czyli jego nie solę, kupię sobie je w piątek albo w sobotę. Rozumiecie? I skręcę je dopiero jak będę kręcił całość o tego mięsa. To dopiero wtedy sobie je zrobię. No i będzie git. I teraz tak, jeszcze jedna sprawa. Jak ja to dzisiaj zasolę, no nie, to nie zostawiajcie tego samemu sobie. To trzeba pomieszać. Trzeba to mięso, jak to się mówi, dopieścić, popieścić, przemieszać, żeby to powietrze sobie tam podochodziło. Bo wiecie co, raz miałem taki przypadek, że ono się nie wszędzie po prostu zapeklowało, no nie, i wyszedł kolorek, no nie, czyli w środku wyszło szare, niedopeklowane to mięso, z zewnątrz wyszło kolorowe. Bo nie wiem, czy wiecie, że O co chodzi z tą solą peklującą? No nie, sól peklująca daje nam pewność, że nie będzie bakterii, że to mięso jest bezpieczne, no nie? No niestety nic innego mądrzejszego nie wymyślono. <clears throat> Poza tym daje nam kolor taki ładny, czerwony tego mięsa. Tylko to potrzebuje czasu, bo tam się muszą wytworzyć pewne związki. Co jest minusem? Minusem jest to, że ten azotan sodu już w mięsie, on nie może być grzany na wysokich temperaturach, no nie, więc generalnie kiełbasa na grilla, gdzie jest tam 100 ileś stopni, czy tam 300 stopni, to powyżej 130 kiełbasy nagrzać nie możemy, zresztą pewno byśmy ją i spalili, no nie, ale zasada jest taka, że kiełbasę grillową, taką, którą chcemy rzucić sobie na grilla, to robimy w stylu białej, no nie? Czyli dajemy sól normalną, kiełbasę tylko parzymy i tyle. A sól ta peklująca nie nadaje się ani do bezpośredniego spożycia, ani nie nadaje się do jakiegoś pieczenia czy czegoś, więc jeżeli pieczecie sobie na przykład pieczeń, taką na przykład łopatkę, to też sobie zapeklujcie to tylko w zwykłej soli, albo zasólcie sobie, ale to będzie dłużej trochę tak na sucho, tak zwanie z przyprawami, ale to tak musi z tydzień poleżeć, żeby to miało ręce i nogi. Można też zamarynować próżniowo. Jest jeszcze taka starodawna metoda. Kiedyś ludzie sobie dawali radę, że, ale wiecie co, to działa. To naprawdę działa, bo ma to sens i to po prostu jest dobrze. Działa to, warzywa korzeniowe działają. Wiecie, warzywa, czyli marchew, pietruszka, można cebuli dodać, można selera dodać. Kroi się takie warzywa w kostkę. Ja to nieraz robię tak jak piekę, nie? Że wrzucam w solaneczkę, rozumiecie? Po solaneczce ostatniego dnia przed pieczeniem daję właśnie w te warzywa korzeniowe na noc. Czyli kroję sobie w kosteczkę taką marchew, kroję sobie taką pietruszkę, selera, cebuli trochę i gniotę to. Po prostu zgniatam ręką tak na maksa, no nie? I to obkładam. I taką pieczeń obkładam tymi warzywami. Spróbujcie sobie kiedyś, a ja wam powiem, o co chodzi. Warzywa mają pewne enzymy.
Posiadają takie enzymy, które rozkładają tylko jeden rodzaj białka. Nic innego tego nie rozłoży. Ani sól, ani cukier, ani inne tego typu rzeczy. Tak samo jak, rozumiecie, ananas czy papaja ma tak zwaną papainę. Dlatego się w ananasie marynuje, tylko tak, w ananasie jakiekolwiek mięso wyjdzie Wam słodkie, w papai wyjdzie nijakie. Czyli je rozłoży, ale ona nie ma takiego smaku. To, co potem sypniecie z przypraw, z innych rzeczy, to jest to wam jakby zostanie na zasadzie, co dołożycie, taki będzie smak. Wiecie co, próbowałem nieraz do tych solanek dawać jakieś tam różne rzeczy typu czosnek, typu ziele angielskie, typu jakieś inne. Ale wiecie co, ja tam jakiejś za specjalnej różnicy to może powiem szczerze nie widziałem. Więc jak tam sobie kto życzy, no nie? Także widzicie, kiełbasę już kończymy kroić. Mamy tam 15 minut nam się zeszło, może tam krócej, na 8 kilo. To nie musi być jakaś, wiecie, kosteczka równa. Mamy to. I teraz tak, ile soli, nie? Zapytacie się. No oczywiście, że się zapytacie, bo co to by było, jakbym nie powiedział. Słuchajcie, ja na mięso wieprzowe, tyle ile mam mięsa wieprzowego, nie wliczając wołowego, daję 16 gram soli na kilogram. Tyle daję, plus potem resztę Wam powiem, no nie? Co dodaję. Plus i to daję pół na pół z solą peklującą. Kiełbasa jest innym wyrobem, jest wyrobem mielonym, no nie? Gdzie to mięso mielone jest bardziej narażone na powietrze, na bakterie, na inne rzeczy. Więc jakby daję pół na pół. Pół soli peklującej, pół soli zwykłej, no nie? Plus daję tam dwie łyżeczki, trzy łyżeczki cukru, no nie? Raz, że dla koloru. <clears throat> Dla koloru, rozumiecie, mam tutaj już wymieszane, odmierzone na te 8 kilo tej soli i tak to robimy. No i teraz trzeba to wszystko elegancko sobie wymieszać, rozumiecie? I to będzie sobie stało do jutra. Jutro rano przyjdę, znowu pomieszam. Pojutrze znowu i rano, i wieczorem. No to trzeba się z tym trochę, wiecie, pobawić. To nie jest tak, że to wszystko samo się zadzieje. Zobaczycie, jak to ładnie pracuje. Wiecie co, powiem Wam też tak, nie warto jest tak ładować wszystkiego na maksa. Ani do wędzarki, ani do miski, ani do wszystkiego, bo to tak, raz, że łatwiej macie to wymieszać, raz, że to lepiej pracuje, bo nie jest tego za dużo i wszystko sobie elegancko tutaj się, rozumiecie, układa. Ja potem to zafoliuję Czy tam przykrywkę dacie, czy zafoliujecie, to już obojętne. Ważne, żeby to było bezpieczne. Także widzicie, kiełbasa już się robi. A będzie smacznie, nie? W niedzielę. Będzie smacznie w niedzielę, ale do tej pory myślę, że jeszcze coś tam Wam pokażę, ale warto poczekać. W niedzielę nakręcimy odcineczek przy wędzarce. Nakręcimy odcinek, jak ja to wiążę. Wiążę sobie wszystko, jak to czepiam, jak wieszam na kijki. Wędzarkę zbudowałem sam przy pomocy szwagra. Zbudowaliśmy sobie taką drewnianą wędzareczkę, plus dokupiłem do tego, rozumiecie, takie palenisko. Drewno zawsze się gdzieś znajdzie. Ja mam taką pracę, że do drewna nieraz dostęp mam. Olszyna. Generalnie Wam powiem, olszyna najlepiej trzyma temperaturę. Olszyna najlepiej jakby ma dym. Ale to o wędzeniu to będziemy rozmawiać sobie w niedzielę, a nie dzisiaj, no nie? No, także zapraszam Was do mojego kanału. Bądźcie ze mną. Pieniędzy za to nie biorę. Rozumiecie? Bo to jest moja pasja, ale coś tam postaram się Wam wytłumaczyć fajnego i nauczyć. Siema, nara.